Cześć kochani, tutaj Mami. Witajcie bardzo serdecznie w filmie o dziesięciu sekcjach mojego życia, które chciałabym w tym roku uporządkować. Dobra, nie sekcjach życiowych, lecz rzeczy, które mi przeszkadzają. Opowiem Wam o dziesięciu działach, których mam za dużo i czasami za dużo to jeden, tak jak ja to zawsze mówię, w których nie miałam odwagi się skupić, nie miałam odwagi ich posprzątać, nie miałam odwagi ich uporządkować i tak dalej. W tym roku motyw przewodni, który naprawdę chciałabym zastosować, to znaczy to w porządku z czymś się rozstać, więc w tym roku naprawdę chcę poczuć, że to w porządku, że mogę, że nikomu tym nie zaszkodzę, nie zrobię przykrości i tak dalej, więc w tym roku chcę się rozstać z tymi właśnie działami i mam nadzieję, że to też kogoś zainspiruje, że da nam taki power do działania i nawet jeżeli końcówka tego roku to będzie sześćdziesiąt, pięćdziesiąt procent sukcesu, to i tak każdy sukces, każde działanie w tym wypadku będzie właśnie fajne, będzie dobre i na pewno nam jakoś pomoże w codziennym życiu. Taką mam nadzieję. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych moich podpunktach, a co jeszcze ważniejsze, przyznajcie się, czy Wy dalej czujecie, że w jakimś dziale macie czegoś za dużo, albo inaczej, może macie mało, mało jakościowe rzeczy, które chcielibyście zmienić i tak dalej, więc mam nadzieję, że sobie porozmawiamy w komentarzach. Dzięki za to, że jesteście, że już oglądacie, no i lecimy z filmem. Zużyta biżuteria. To jest coś, na co narzekałam Wam już, a raczej sobie w poprzednich latach, że mam zużytą biżuterię. Jak ona może być zużyta? No mianowicie tak, że było to coś, w co inwestowałam, chociaż trudno używać tutaj tego słowa, lata temu, czyli kupowałam sztuczną biżuterię, która miała być dobrej jakości, a tak szczerze powiedziawszy, żadna nigdy nie była. I mimo iż niektóre egzemplarze jakoś tam trzymają się dobrze, to wiecie, odbarwiają palce i ja już w ogóle ich nie noszę, stawiam już tylko na to, co bardziej naturalne. Chciałabym w tym roku szukać więcej takiej biżuterii z drugiej ręki, jednak wracając, w tym roku naprawdę mam postanowienie, żeby tą za dużą ilość sztucznej biżuterii, której już nie noszę, która jest pochowana gdzieś tam po kątach, w jakichś małych pudełkach, szczerze powiedziawszy, mam nawet takie małe pudełko na biżuterię, gdzie u góry jest ta naturalna i z niej korzystam, a pod spodem jest ta już nienaturalna i ja od roku gdzieś praktycznie, poza tym, że wysunęłam, popatrzyłam, co tam jest i zasunęłam z powrotem, nie korzystałam z tej półki. Więc najwyższa pora, aby szczerze się za to zabrać, po prostu to wyrzucić, bo to się już nikomu na nic nie przyda.
Za ciasne buty, których nie ubiorę. No i słuchajcie, mam kilka par butów, które, szybka anegdota, są zniszczone, trochę za ciasne i po co w nie inwestować i tak dalej. Więc to by była pierwsza kategoria, na przykład szpilki, które kupiłam i dosłownie na pierwszej imprezie odleciał mi obcas, wtedy się tym nie zajęłam, później jak to naprawiłam, okazało się, że ogólnie moje nogi się w nich nie odnajdują, są całe spuchnięte i bolą, więc to by była pierwsza para. Kolejna para to cały zbiór par, gdzie wiem, że no więcej niż na trzy czy cztery godziny w tym nie wyjdę, bo będzie mnie but cisnął. Kolejny zbiór par to pary, gdzie były ok, ale w zasadzie już mi do niczego nie pasują, nie lubię po nie sięgać i tak dalej. Więc w tym roku chciałabym je wyrzucić, z tym, że e, chciałabym je wyrzucić odpowiedzialnie, to znaczy wiedząc, że nie będę ich zastępować niczym innym. W tamtym roku zaczęłam już ograniczać te pary obuwia, ale mam miejsca, które zdecydowanie powinnam przejrzeć, zwrócić na to uwagę, zwłaszcza że są to często pary nieużywane i abstrahuję tutaj od szpilek, które czekają na wyjścia i kiedy mam jakieś większe wyjście, faktycznie w nich wychodzę i to są te same niezmienne pary od wielu lat i nie kupuję nowych i te moje są idealne i mi wystarczają, ale wiecie, za ciasne, zużyte, takie, których wiem, że nawet nikomu nie odsprzedam, bo jest jakaś wada, z którą, którą ich nikt nie kupi, więc w tym roku zdecydowanie mam ich za dużo, tak stwierdzam, że mam ich za dużo i chciałabym się z nie większą częścią, absolutnie nie, ale z dość dużą częścią e, rozstać i niech to będzie dla mnie motywacja na ten rok. Nie oszukujmy się, buty raczej zajmują dość dużo miejsca. W tym roku naprawdę chciałabym się też skupić na prezentach. Prezentach, które dostałam z przeróżnych kategorii, których absolutnie nie używam. I dlatego to jest kontrowersyjne, że kiedyś powiedziałam o tym, że gdy ktoś mnie pyta, daję mu listę rzeczy, które chciałabym mieć, albo a gdy zbliża się jakaś okazja i wiem, że ktoś lubi, jak coś zasugeruję, to wolę zasugerować, dlatego że w prezenty wręczają mi osoby, rzecz jasna, które mnie znają, a więc nie będą miały z tym problemu. A z drugiej strony też będę mieć coś, czego faktycznie potrzebuję, co chciałabym kupić, co chciałabym mieć, a nie będzie to kolejna rzecz przekładana z miejsca na miejsce. I w tym roku zdecydowanie prezenty stają się tutaj takim motywem, e, istotną kwestią, dlatego że chcę wyrzucić elektronikę, a raczej odsprzedać elektronikę, z której nie korzystam, piżamy, w których nie śpię, przeróżne, przeróżne rzeczy, z których nie korzystam. Nie wiem, czy to jest biżuteria, której nie noszę. Naprawdę rozstać się z tymi rzeczami. I tak, przez lata miałam taki problem, a co jeżeli ta osoba zapyta, jak ci się to sprawdza? Ale wiecie co? Po pierwsze, ja nigdy praktycznie nie pytam, jak się komuś sprawdza prezent, który dałam.
Jak go nosi, to nosi, jak z niego nie korzysta, to trudno. Po drugie, nikt mnie nie zapytał, jak się mi korzysta z jakiegoś produktu, więc myślę, że ta osoba też de facto, gdyby miała usiąść i wypisać, nie wiem, dziesięć ostatnich prezentów, które mi kupiła, które mi wręczyła, które wręczyliśmy sobie nawzajem, to ona tak naprawdę nie będzie o tym pamiętać, więc naprawdę w tym roku chcę się tego pozbyć. Chcę być tutaj lżejsza o te rzeczy i też te pieniądze, które z tego pozyskam, no bo nie oszukujmy się, to są raczej rzeczy w ogóle nieużywane, przeznaczyć na coś fajnego, konkretnego pode mnie, czy na podróże, cokolwiek innego, byle nie leżało i nie traciło na wartości, czy czekało na jakikolwiek lepszy czas, który w tym wypadku nie nadejdzie. Jak co roku, tak i w tym roku musi się pojawić hasło lakiery do paznokci. Kiedyś miałam trzy pudełka lakierów do paznokci, teraz mam powiedzmy, że dwa, nawet tak nie do końca, pies rusza lampą. Natomiast chciałabym, żeby ich było jeszcze mniej. Co przysparzało mi trudności przez te lata, to to, że mam niektóre lakiery, które są świeże, nadają się do użytkowania, jednakże kolor nie jest już dla mnie, bo nie noszę zielonych, czerwonych. Prędzej, szczerze powiedziawszy, pomaluję paznokcie na czarno niż na czerwono, a więc nie potrzebuję kilkunastu sztuk. Jakie jest moje postanowienie na ten rok? Mianowicie takie, że będę faktycznie sprawdzać, które są świeże, które są dobre, które nie odpryskują i choćby na tych nieszczęsnych stopach. I naprawdę w tym roku chcę zejść tylko do jednego pudełka, w którym będzie się mieścił i już zmywacz, i pilniczek, i wycinarka do skórek, dosłownie, dosłownie wszystko w jednym pudełku, bez plątania się, bez przekładania. To, to będzie taki rok, powiedzmy, że ostateczny dla tych lakierów do paznokci. Jedno małe pudełko, bez, tak jak mówię, to jest dla mnie istotne, plątania się, że gdzieś pilniczek mam gdzie indziej, a coś do paznokci mam gdzie indziej, a top mam gdzie indziej. Nie, po prostu w jednym miejscu i zdecydowana selekcja tych kolorów, żeby po prostu nie korzystać, nie przetrzymywać. I no tutaj trochę boli, bo lakierów nie odsprzedasz, lakierów nie oddasz, lakierów raczej nie spożytkujesz w żaden inny sposób, ale zróbmy to raz, a dobrze. Przyda się w kategorii e, szalików, rękawiczek, apaszek i naprawdę całego ogromu takich rzeczy. I to jest też kolejna sekcja przeze mnie jakby nieotwierana, to znaczy mam pudełka, gdzie są szaliki. I kiedyś to jeszcze się zmieniało, ja szaliki faktycznie nosiłam. Teraz w tym momencie, chodząc na busa, bo wy wiecie, że ja takim środkiem komunikacji podróżuję, zdecydowanie postawiłam na wymianę stopniową kurtek. Moje kurtki są zapinane dosłownie pod sam podbródek, można je ścisnąć i one same w sobie są szalikiem. Nie chce mi się chodzić z szalikiem. Um, Wiecie, inwestować w jeszcze jakiś lepszy i tak dalej, po prostu nie. Nie mówię, że nie zostawię żadnych, ale naprawdę będą czystki. Rękawiczki nie do pary albo wszelkie włochate, których już nie chcę ubierać, bo nie mam, nie wiem, piętnastu lat. Wszelkie szaliki zbyt wzorzyste i tak de facto to nie mam ich aż tak dużo, jakby się mogło wydawać, gdy do Was mówię, ale mam za dużo, biorąc pod uwagę, że noszę chyba dwa i to tak naprawdę od Wielkiego Święta, a paszek w ogóle nie noszę, a trochę mi się ich przez lata uzbierało, bo to na wyprzedaży były tanie i tak dalej. Te rękawiczki, które leżą, naprawdę chciałabym się tego pozbyć. Stwierdzam, że w tym roku mam tego za dużo i zdecydowanie ten rok chcę zakończyć z mniejszą ilością tych rzeczy. Będąc prawie w połowie tego filmu, skupmy się na haśle pudła, pudełka, rzeczy do przechowywania i tak dalej. I teraz tak, całkiem, całkiem szczerze, biorąc pod uwagę to, że planuję jakieś odsprzedaże produktów i to się już dzieje, trzymam całkiem pokaźną kolekcję pudełek, a no bo nigdy nie wiadomo, który rozmiar się przyda. I to są naprawdę takie pudełka, które mają służyć temu, że jak coś sprzedam, to nie będę kupować czy organizować nowego pudełka, żeby zapakować te rzeczy, czy folię bąbelkową i tak dalej. I wszystko byłoby świetnie, gdyby nie to, że u mnie w domu zaczęło to już zajmować całkiem sporo miejsca. Co więcej, ja na to tracę czas, dlatego że ja się zastanawiam, robię selekcję, jak już pozyskam nowe pudełko z czegoś, co do mnie przyszło, a które by tu wyrzucić, a które by tu zostawić i tak dalej. Więc w tym roku chciałabym to zdecydowanie odpuścić. Odłożę sobie gdzieś faktycznie kawałek tej folii bąbelkowej, a każda inna folia bąbelkowa, która przyjdzie, będzie po prostu wyrzucana, żeby się tym nie przejmować. To jest naprawdę prześmieszna jak dla mnie sytuacja, bo świadczy o jakimś takim śmiesznym przywiązaniu do śmieci, no bo powiedzmy, że to są śmieci. Drugą kategorią w kierunku pudełek będzie to, co jest pewnym sukcesem. Jest pewnym sukcesem dlatego, że dosłownie kilka lat temu miałam jeszcze mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo pudełek po całym domu. I nie mówię tutaj o brzydkich pudełkach, tylko naprawdę wiecie, takie pudełka do przechowywania, metalowe puszki do przechowywania z Pepco, stos puszek, które dostałam od kogoś, że mniejsza, większa i tak dalej, jedną wkładamy w drugą, puszki do przechowywania gumek do włosów i przeróżne, przeróżne rzeczy. I teraz tak, ja tam nic nie włożę, bo nie planuję powiększać działu drobnicy, czyli właśnie lakierów, spinek, gumek do włosów, nie wiem, jakiś kredek i tak dalej. Dział drobnicy na ten moment, mam nadzieję, już nigdy nie będzie u mnie powiększany, więc nie jest mi to zupełnie potrzebne. No i nie mówiąc o tym, że kiedyś te pudełka do przechowywania przechowywało się, a raczej kupowało się, wiecie, bo są ładne. Teraz też patrzę na takie duże pudło i po prostu, no to nie jest ładne pudełkami, raczej ja przynajmniej nie będę ozdabiać mojego mieszkania.
Następny dział niech będzie rzeczami, których nie lubię. I teraz tak, rzeczy, których nie lubię, w zasadzie miałyby zastosowanie do każdej jednej em, grupy z tego filmu, że mam ich za dużo. Ale tak szczerze powiedziawszy, nie mogłabym powiedzieć, że wszystkie rzeczy, z którymi będę się rozstawać w tym roku, to rzeczy, których nie lubię, bo raczej są to rzeczy, z których po prostu nie korzystam albo nie potrzebuję i tak dalej. Są jednak o dziwo rzeczy w tym domu, których nie lubię. Do dziś dalej wisi mi w szafie szary płaszcz, który się przyda, którego ubieram, który ubieram raz na, nie wiem, raz na trzy miesiące, to nawet myślę, że dość mocno by to ująć, natomiast ja go po prostu nie lubię. Do dziś mam książki, których nie lubię i znalazłam już sposób na pozbywanie się książek. Oczywiście przeczytałam je, żeby to było jasne, więc po prostu w tym roku ten sposób zastosuję. Sprzedaż e, płaszcza niech wreszcie ruszy, albo go oddać komuś, albo obojętnie co innego. Rzeczy, których nie lubię, to też kosmetyki, które mi się nie sprawdzają i teraz tak właśnie do każdego tego podpunktu moglibyśmy to znaleźć e, zastosowanie, ale naprawdę mam różne rzeczy, których nie lubię, czy to um, jakieś ozdoby do domu, które mi się nie podobają i mnóstwo, mnóstwo rzeczy, a które no są, bo są praktyczne, bo są przydatne, bo są ładne, bo innym się podobają, ale ja ich personalnie, osobiście nie lubię i w tym roku chciałabym się na tym skupić, żeby mieć taki priorytet rzeczy, które, no właśnie, nie powiem jeszcze tego, ale wiecie, żeby po prostu w tym roku raz na miesiąc się takiej rzeczy pozbyć. Zobaczymy, jak to będzie u mnie funkcjonować. Mam rzeczy w domu, które nie są przydatne, które nie są bardzo funkcjonalne i tak dalej, a je uwielbiam, patrzę z przyjemnością i chciałabym je mieć nadal, więc to zostawię. A już sami wiecie, rzeczy, których nie lubię, mam ich za dużo, chciałabym się ich wreszcie pozbyć. Szósty dział to kosmetyki. Kosmetyki, z których nie korzystam. Mam dalej takie rzeczy. Są to przeterminowane już, o czym ostatnio rozmawialiśmy w filmie, na przykład perfumy. Są to rzeczy do mycia głowy, które mi się kompletnie nie sprawdziły. I tak wiele lat temu kręciłam film o zużywaniu kosmetyków w inny sposób. I tak nie dalej jak tydzień temu buty, które dawno nie nosiłam, były rozciągane właśnie perfumami, które już są po terminie, więc da się. Jednakże chciałabym się w tym roku naprawdę na tym skupić, żeby każdy jeden kosmetyk chwycony przeze mnie był kosmetykiem w jakiś sposób w niedawnym czasie używanym, a jeżeli nie, no to tak jak mówię, jedna półka, czy mam nadzieję, że już nie półka, i systematyczne zużywanie tego, albo właśnie, tak jak motyw przewodni tego filmu, po prostu rozstawanie się z tymi rzeczami. I bądźmy szczerzy, myślę, że O tym kiedyś wy też mi mówiłyście. Na siłę zużywanie, mimo że czegoś nie lubię i chciałabym mieć coś innego, rozsądne coś innego, też nie jest za dobre, bo używanie kosmetyku, który, nie wiem, powinien nawilżać, a nie nawilża twojej skóry tylko dlatego, żeby go wykończyć, to jest też trochę strata czasu pielęgnacyjna. Można to zużyć w inny sposób, czy do nóg, czy e, do dłoni, w przeróżny, przeróżny sposób, a nie trzymajmy się tego też kurczowo, co gorsza, nie trzymajmy kosmetyków tylko dlatego, że są w terminie, bądź też po terminie, bo każdy z nas ma inne, inne zasady. Ja absolutnie chciałabym w tym roku być e, kategoryczna, bardzo, e, bardzo taka ostra. Jeżeli, nie wiem, coś mi się nie sprawdza i wiem, zawsze to teraz będę powtarzać, że nie kupię kolejnego tylko po to, żeby mieć kolejne, e, no to jakby ten jeden produkt może mi dać nową przestrzeń, nie na przechowywanie, tylko na lepszy oddech i porządkowanie innych rzeczy. Pamiątki po starych czasach. Tak, rocznikowo wybiło już mi trzydzieści dwa lata, więc będę mówić o starych czasach. Ale tak jak wiecie, gdzie siedzimy. Tutaj nade mną jest półka z pamiątkami po starych czasach. I tak owszem, o ile chciałabym mieć zdjęcia, jakieś tam bileciki od znajomych i wszystkie te rzeczy, które przeglądają, dają mi pozytywne myślenie i mimo wszystko chciałabym, bo mam na tyle miejsca w mieszkaniu, żeby one ze mną pozostały. O tyle niekoniecznie potrzebuję już zeszytów, żeby zobaczyć, jak prowadziłam zeszyty i teraz trzymajcie się mocno, bo tak, mam, a wydaje mi się chyba trzy zeszyty z gimnazjum, chciałabym to sobie <laughs> zostawić. Z drugiej jednak strony jakieś zabazgrane notatki i tak dalej nie są mi już przydatne, bo ja pamiętam, jak je prowadziłam, a nie będę nikomu pokazywać. Słuchajcie, patrzcie, jak prowadziłam notatki. Kolejną sekcją niech będą też książki, z których ja osobiście już nie skorzystam, bo tak, mam dalej książki do angielskiego i coś śmieszne, co roku obiecuję sobie, że sobie zrobię z nich ćwiczenia. Nigdy nie robię ćwiczeń, prędzej poczytam jakąś książkę po angielsku i tak dalej. Więc pamiątki po starych czasach to wszystkie te rzeczy, które mi nie kojarzą się już z niczym dobrym, które zajmują mi miejsce, które właśnie po prostu mi się nie kojarzą, to też jest istotne, a które są nieprzydatne. I znowu niech będzie tutaj motyw przewodni tego filmu uruchomiony, to w porządku chcieć się z czymś rozstać. Co jeszcze dla mnie ważniejsze, żebym ja chciała się z tym rozstać i niech to zajmuje jeszcze mniej miejsca. Nie na siłę będę to ograniczać, ale po to, żeby to przekładać, żeby to leżało i tak dalej, albo czekać na czasy, które nigdy mogą nie nastać, no to po prostu się z tym Rozstańmy. I to samo niech się tyczy tutaj zdjęć, na przykład w telefonie czy na komputerze, gdzie zdjęcia wspólne mnie interesują, ale nie wracam na przykład do dziewięćdziesiątego ujęcia takiego samego z klifów. Po co to przechowywać? I wiecie co? Nic na siłę. Nie będę już tutaj z Wami siedzieć i wymyślać kolejnych kategorii, dlatego że myślę, że one przyjdą z czasem. Jestem ciekawa tych Waszych kategorii, rzeczy, których nadal macie za dużo. I jak ja to zawsze mówię, czasami za dużo to już jeden. To już jest za dużo. Ja w tym roku chcę się skupić na tych rzeczach, których mam za dużo i faktycznie odzyskać i tą przestrzeń, i ten czas, który tracę na przekładanie tych rzeczy, zastanawianie się nad tymi rzeczami, myślenie o tych rzeczach i tak dalej. Więc wreszcie chciałabym się na tym skupić, ruszyć na pełnej i mam nadzieję, i tego Wam i sobie też życzę, żebyśmy mieli właśnie odwagę do tego, aby odpuścić, aby się rozstać, aby nie przetrzymywać na siłę. A więc dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście. Widzimy się już w przyszłym tygodniu. Wszystkiego dobrego dla Was. Do zaś! Trzymajcie się, kochani. Pa, pa!